Chcesz zaskoczyć twoje gości, jak przyjeżdżają do ciebie na grill, nie masz pomysłu, co zrobić jako deser z grilla, to ci pokażę, że można spokojnie grillować owoce. Można naprawdę mnóstwo owoce zgrillować. Jabłka, brzoskwinie, gruszki, pigwy, a ja dzisiaj kieruję się bardziej na egzotyczne owoce. W sensie dwie egzotyczne. Będę grillował właśnie pięknego ananasa, mango i piękne, pachnące jeszcze właśnie melona. Potrzebujesz zawsze wybierać owoce, które nie są za mocno dojrzałe, dlatego że jak owoc nie jest dojrzały, zawiera dosyć dużo krochmalu. Ten krochmal przez temperaturę się zamienia w cukrze. Jak sprawdzasz, czy ananas jest dojrzały? Widzisz, otwierasz i szukasz ta środkowa liść. Jak ją wyciągasz i czujesz taki opór, tak jak ja teraz, to znaczy, że ananas nie jest super dojrzały. Nie będziemy musiał go obierać, tylko pokroimy go na pajdy. Żeby sprawdzać, czy mango jest dojrzałe, widzisz, naciskam na szypułkę. Ona nie wychodzi, to znaczy, że mango w tej chwili nie jest dojrzałe. Jak wybieramy melon? Też można sprawdzać właśnie naciskając tutaj szypułkę. Ale dla mnie najważniejsze to melon dojrzały powinniśmy wyczuwać, wąchając właśnie tą szypułkę. Czuję taki zapach melona, ale on nie jest taki super jeszcze wyrazisty. Jak będzie bardzo wyczuwalny, to znaczy, że melon jest bardzo już dojrzały. No i cóż, wystarczy po prostu grillować. Gorący grill, temperatura 200 stopni, metoda grillowania bezpośrednia. I też od razu nie na kratę, tylko na płytki mango. Teraz zamykam grill i grilluję całość jakieś 2-3 minuty i dopiero odwrócę. Jeśli potrzebuję teraz wyłączyć grill i dodaję cukru na wierzchu właśnie od ananasa, od mango, nie za dużo i oczywiście też na melona. Zamykam grilla i poczekam, żeby cukier delikatnie się rozpuścił i żeby łapał taki fajny kolor karmelowy. Wydaję. Na początku wyciągam ananas. Widzisz, cukier kompletnie się rozpuścił. Wykrojawamy ten kawałek drewna. Kroję na pół i widzisz, układam tak ananas na przemianę wszędzie na desce. Czas teraz na melona. I żeby było łatwiej też to zjeść, to polecam Ci zrobić coś takiego. Znowu malutkiego noża albo dużego nóż, widzisz, i piłujemy. I melon będziemy serwować na skórze. I teraz, żeby było jeszcze łatwiej to zjeść, pokroimy na kawałka.
I czas teraz na nasze pajdę z mango. Pięknie to pachnie. Troszeczkę się zawierało, ale ja widziałem o tym, to dlatego go włożyłem na płytką żeliwną. No i na koniec troszeczkę sól, troszeczkę chilli. Oczywiście musisz zapytać twoich gości, czy lubią ostre. Zobaczysz, to twoi gości będą naprawdę mega zaskoczeni, że masz proste owoce z grilla, które mają coś nutę słodkiego, nutę ostrości i nutę słoności. Czyli coś pysznego, naprawdę. Uwierz mi, rób to w domu. No i żeby było wygodniej zjeść jeszcze wykałaczki. No i proszę, voilà, to moja propozycja na prosty deser z grilla. Pamiętaj o tym, że możesz używać różnych innych owoców. Spróbuj dokładnie ten przepis, napisz, czy to smakowało i pamiętaj o tym, zasubskrybuj na mój kanał. Do zobaczenia, pa!